Serdecznie wszystkich. Dzisiaj jestem na grzybkach w Sasinie, w dawnym Stilo, na borowikach amerykańskich. Zobaczcie, jak to pięknie wygląda, jak to rośnie na takim mchu. Wygląda jak śnieg. Mam tu kilka osobników młodych. A w koszyczku coś już jest. I wszystkie piękne młode grzybki. Pozdrawiam z Pomorskiego. Patrzcie na to. Uciekłem troszeczkę od tych tam dróg całych. Bardzo dużo ludzi dzisiaj krąży. Ale grzybków starczy dla wszystkich. A ja poszedłem sobie troszeczkę w ciężkie tereny rozejrzeć się za grzybkami. No i zobaczymy, czy ktoś mnie tu uprzedził, czy po prostu jestem tu pierwszy. No to idziemy i szukamy. Zobaczcie, jakie te piękne dywany białe. Wyglądają jak śnieg. Na razie żadnych grzybków nie widzę. Ale pięknie. Ale dla samych widoków warto było tutaj wejść do góry. Jest. Jest pierwszy piękny na mojej drodze. Ale powiem wam, bardzo ciężko się tu chodzi. Ale coś za coś. Zobaczcie, jakie piękne. Jest taki ładny osobnik już. Coś pięknego. Mega komponuje się tu. A tu obok jest kolejny. Tu jest kolejny. Jeszcze ten maleńki. Tam w oddali też widzę kilka ich. No to chyba trafiłem w super miejsce. Mamy kolejnego grzybka. Jest to borowik amerykański. O, ślimak już go tam gryzł. Coś się tam już nazbierało. O! No tu jest taki maluszek jeszcze. Tam jest kolejny.
Także widać, że dopiero zaczynają rosnąć. A ja powiem wam dokładnie, gdzie jestem dzisiaj na grzybkach. Jestem w Sasinie, dawnym Stilo. Jest tu latarnia Stilo. I tutaj najwięcej występuje tych amerykańskich borowików. Bardzo dużo ludzi. Widzę, że jest na grzybkach. Powiem tak, taką ciekawostkę zauważyłem, parkując auto, że bardzo dużo ludzi kręci się koło parkingu. Fakt, jest tam dużo grzybów, ale polecam pójść bliżej morza. Względem tego, że sezon dopiero się skończył plażowania, chociaż nie było ładnej pogody, ale ilość papieru toaletowego, która jest w rejonie parkingu, mówi sama za siebie. Także lepiej nie zbierajcie tych grzybków przy parkingu. A widziałem, dużo <laughs> ludzi tam zbierało i fakt, rosną. Ale nie wiem, chyba że ktoś lubi. No dobra, widzimy się przy następnym zbiorze. Namierzyłem kolejnego grzybka. Pójdziemy tam razem. Fajnie się chowa tu. Możecie zobaczyć. Piękny jest. Na grubej nodze. Ja zbieram z nóżkami. Ludzie same kapelusze zbierają. A ja zbieram z nóżką. Gdzieś tu widziałem kolejnego. O, tam ten to jest znaleziony przypadkiem. O, zobaczcie, ile ich jest tu. Jest jeden. Tam jest kolejny. Tam jest następny, się tam chowa, z góry go mogę. Ale też tutaj mam dwa. No, mega fajnie. No dobra, to pozbieramy je.
Piękne, duże nogi. O, takie tu kompozycje. Ten jest już przepięknym owocnikiem. Się tak rozwinął ślicznie. Piękny. Naprawdę bardzo ładny. No i tutaj mamy kolejnego. Tak jak widzicie, przez dziesięć minut można uzbierać ich bardzo dużo. Tam pójdziemy za chwilę. Oj, tam jest ich więcej. Czyli trafiłem na takie fajne miejsce. Wyszedłem z tamtego zagajnika, bo się gęsto zaczęło robić od grzybiarzy. Trochę mi zaparowało. No i możecie zobaczyć, przy samej drodze one lubią rosnąć nawet. Ale my ich nie będziemy zbierać, bo wiecie, ludzie wracają z plaży. Mamy dwudziestego września. Nie mówiłem tego. No i Amerykańcy pięknie, pięknie się pojawiają. Mamy tutaj trzy w komplecie. Pięknie to wygląda, jak śnieg. Sami widzicie, że one lubią rosnąć właśnie na takim mchu. Bardzo dużo młodziutkich. Przed chwilą miałem tutaj cztery. Możemy się rozejrzeć. Tam w, do, w dole jest kolejny młodziutki. Także widać, że cały czas rosną. Tu jest kolejny, ale troszeczkę objedzony. Też wyciął.
Dobra, pokręcę się troszeczkę tutaj. A zaraz wam pokażę, że koszyk się zapełnia. Jestem pół godziny. Jakoś tak. Bardzo dużo młodych. I o to mi właśnie chodzi. Świeżutkie grzybki. No i trafiłem na kolejne piękne miejsce. Mam tu kilka ich. Poradzimy sobie inaczej. Koszyk się zapełnia. Tego zostawiłem, bo jest nadgryziony. Ale tu mam kolejne. Bardzo ładne. I ogólnie powiem, na te wszystkie, co zebrałem, to zdrowotność tych grzybów jest stuprocentowa. Tu coś jeszcze się chowało pod gałęzią. Dobrze, idziemy kawałek dalej. Ja widzę, tutaj jest bardzo ładny. Ale już pleśnieje, zostawimy go. No dobra, warto się tu rozejrzeć. Bo widzę kolejne osobniki. Jestem bardzo daleko od parkingu. To co mówiłem. Jest spokój i cisza. Warto się przejść kawałek dalej. No i nie zbierać papieżaków. No chyba, że ktoś lubi, tak jak już mówiłem. Ale ja nie. No dobra. Widzimy się w następnym miejscu. No i koszyk się ładnie zapełnia. Tu mamy kolejnego. Tam też jest jeden. Jeszcze trochę się pokręcę. Nie przyjechałem tutaj na masówkę. Przyjechałem się trochę wyciszyć, pospacerować, zaczerpnąć świeżego powietrza. A z tego przygotuję jakieś fajne danie. Wyszedłem z lasu i mówię, zobaczę, jaka plaża dzisiaj jest. Coś pięknego. Ten piach jest cudowny po prostu, jak na Karaibach. No niesamowite.
Piękna, duża plaża i czysta. Zaraz zobaczymy wodę. Ale czysta. Piękna, czysta woda. Ale zimna mega. Coś udało się nazbierać. Piękna woda dzisiaj. No i koniec dzisiejszych poszukiwań. Zrobię małe podsumowanie. Koszyk jest bardzo duży. Grzybków jest sporo. Jestem bardzo zadowolony. Oczywiście, gdybym chodził dłużej, to bym może zapełnił ten koszyk. E, natomiast półtorej godzinki stwierdzam, że wystarczy. Trzeba zostawić coś na później. Jak się podobało, to zostawcie jakiś komentarz, może like. Serdecznie wszystkich pozdrawiam i do następnego. Cześć wszystkim. Witam wszystkich.
A więc stwierdziłem, że zrobię grzybki duszone. Dodałem liście laurowe, ziele angielskie, przyprawiłem solą, pieprzem, cebulka i będę je długo dusił. Wyglądają przyzwoicie. No i na pewno będą bardzo dobrze smakowały.